Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Witam Was z Hurghady, jestem na projekcie Long Beach. Jest to taki bardzo okazały resort. Dużo ludzi go zna jeszcze ze starych czasów, bo tutaj hotel nazywał się Long Beach, Hilton, kiedyś to był Hilton, ale tutaj buduje się w tej chwili projekt deweloperski. Słuchajcie, najmniejsze mieszkania tutaj mają 63 metry. Można je kupić już za około 1000 euro za metr. Można je oczywiście też skredytować. Deweloper udziela kredytu nawet na 4 lata przy minimalnej wpłacie 25%, czyli to jest bardzo dobra inwestycja. I o tyle jest to fajny projekt, że jest gwarantowany jakby ukończenie tego projektu przez jeden z największych banków, który znajduje się w Egipcie. Także zachęcam tutaj do inwestycji, jeżeli ktoś będzie zainteresowany takim apartamentem, czy ewentualnie nawet tutaj są domy, które mają tam około 280 metrów, to oczywiście podeślę ofertę, a za sekundeczkę pokażę Wam infrastrukturę. To jest obiekt, który ma dojście do plaży, także jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zaraz pokażę dalej. Jedziemy meleksem do plaży. Takie meleksiki będą wozić ludzi, busiki też, busy też będą woziły na plażę. Jesteśmy tutaj konkretnie już w tej chwili w hotelu Long Beach. Dlatego się też nazywa Long Beach, bo ma najdłuższą plażę w całej Hurghadzie, także warto to inwestować, naprawdę jest fajnie. No i jesteśmy na plaży Long Beacha. Przepięknie, słuchajcie. Szeroka, wielka plaża, wszędzie parasole, bardzo fajna infrastruktura. Tutaj za mną, jak się odwrócę, zobaczycie siłownię otwartą. Można oczywiście będzie korzystać z całego tego obiektu. Ma się też tej zniżki oczywiście, kupując taki apartament na wszystkie restauracje i tak dalej w tym obiekcie Long Beach. I jeszcze za sekundeczkę wsiadam tutaj do Meleksa i jadąc też Wam trochę kawałek nagram filmu, żebyście zobaczyli, jaka jest infrastruktura cała. Pozdrawiam i zachęcam do kupna. Jeżeli jesteście zainteresowani apartamentami w Egipcie, zapraszam na moją stronę www.homeinegypt.com i telefon kontaktowy +48 796 482 188. Powtórzę, to jest najlepiej, dzwońcie do mnie przez WhatsAppa, bo często bywam w tej chwili w Egipcie. +48 796 482 188 i kontakt mailowy w.godunski@wojtex.net. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia w Hurghadzie. Jeszcze zapomniałem tylko dodać, że w samym obiekcie Long Beach jest 6 basenów.